Szanowni Państwo, jak zapewne widzicie, w każdym domu, pod każdym oknem, w każdej polskiej rodzinie winna w obecnej sytuacji kryzysowej winna rosnąć melisa. Tam widzieliście na początku melisę, tutaj mamy miętę. Do czego ta melisa jest nam potrzebna? Otóż do tego, że jak jesteśmy wściekli, pokłóciliśmy się z żoną w nocy, wychodzimy, zjemy sobie parę listków, wracamy do spokojności, jak to kiedyś mawiał Pawlak, że pije dla spokojności. Tam mamy melisę, tu widzicie mamy miętę, wszystko zdrowiutkie, tu mamy winogrona, które nam tacy Państwo przysłali, różne gatunki, puszczamy to i będziemy to kiedyś zjadać. Ale nie o tym chcę dzisiaj, szanowni Państwo, powiedzieć. Wielu z Was zarzuca mi, że pokazywałem Wam imbir, a to nie był imbir. Więc dzisiaj pokażę Wam, jak zasadzić imbir. Proszę bardzo. To jest imbir. Spójrzcie. To jest imbir. Jeżeli ktoś z Was powie, że to nie jest imbir, to ja jestem Arabem, a Wy jesteście Chińczykiem. Szanowni Państwo, to jest imbir. Jak sadzimy ten imbir? Proszę zobaczyć, on tu ma takie kuleczki. I te kuleczki to jest tak jak w ziemniakach. Odłamujemy to wszystko. O. No jest to imbir, no jest to imbir. Tak samo sadziłem imbir w tunelu, tylko że wy po prostu nie wierzycie w to. Jak my to sadzimy, żeby tego imbiru było jak najwięcej? Ja to, szanowni Państwo, łupię, o, zobaczcie, oddzielam to, tam gdzie są kuleczki. O, tutaj jest taki jeden cały może być. Jak gdzieś jest duży, o, na przykład tu jest duży, tu ma kulki, to go złamiemy w ten sposób i będziemy go sadzić. Jak w najprostszy sposób go sadzimy, żebyście wiedzieli, bo większość z Was po prostu nie wierzy czasami w to, co mówi i nie wierzy w to, co widzi. Szanowni Państwo, zrobiłem rowek, zobaczcie. Rowek zrobiłem i zaczynam sadzenie. Ja go kładę tak. Żadna po prostu mecyja. Kładę tymi kuleczkami, które są na zewnątrz. O, tak go układam. O, zobaczcie. Układam, układam. Jest tego dość dużo, bo wychodząc po prostu z takiego sklepu wielkopowierzchniowego zobaczyłem śmietnik, a na śmietniku widocznie wyrzucono ten biedny imbir, który dla mnie będzie bardzo cenny i potrzebny. Zabrałem, o, i teraz go rozsadzam. Proszę bardzo, tak, tak go rozsadzamy należąco. Ja go tutaj wszystko włożę, bo to jest, szanowni Państwo, potrzebne. Kładziemy. On jak będzie rósł, to on zrobi okrąg. I w-, odcinając go, nie wyrywamy go tutaj z środka, tylko te odrosty, które na bok będą po prostu wychodziły. Pokażę Wam, jak to później rośnie.
Jak już będzie troszeczkę na zewnątrz. Wtedy może dopiero uwierzycie. Widzicie sami, że sadzę imbir, a nie jakiś tam kosasiec czy lilie wodne i nazywajcie to jak chcecie. Zobaczcie, wszystko tutaj pakuję do tej ziemi. On sobie tu poradzi, bo tu jest pod oknem u mojej cioci zdrowa ziemia, nie nawożona żadnymi chemicznymi środkami, bo tutaj sobie ona zawsze uprawiała marchewkę, czosnek, melisę i tak dalej, i tak dalej. O, nasadziłem tego imbiru, nakładłem go. Jest puste. Pokażę wam, że jest puste. I teraz to robimy. Zasypujemy to ziemią. O, to jest prosta operacja. Zobaczcie, żadna rewolucja. I nie słuchajcie tego, co plotą wam jakieś tam głupoty ci, którzy się na niczym nie znają, a po prostu dużo mówią. O, zasypię to. Zasypę czy zasypię? Nie wiem zawsze, jak to się mówi, bo człowiek na wsi to troszeczkę schamiał już, wiecie, i dlatego tak, o, tu koło winogronu zasypałem to wszystko, troszeczkę ubiję, ziemia jest wilgotna i co robimy dalej? A no, szanowni państwo, nic. Czekamy, czekamy, jak ten nasz imbir po prostu zacznie wychodzić. I wtedy wam pokażę, że tu, na tym odcinku rośnie imbir i nikt z was nie będzie mógł temu zaprzeczyć. Chyba że nie jest to imbir, a coś całkiem innego. Także, szanowni państwo, imbir rośnie w naszym kraju. Imbir nie przemarza. Dlatego nie bójcie się. To tak wygląda jak przykładowo ziele Tottenhamona, korzeń Tottenhamona. Wiedzą ci, którzy się interesują zielarstwem. Natomiast wy to po prostu możecie to traktować, że jest to tak zwana lilia wodna, która rośnie w rowach. A to jest korzeń Tottenhamona. Szanowni Państwo, a tu po prostu jest ten nasz imbir. Może nie polski, ale skoro się urodzi na polskiej ziemi, to będzie to dla mnie polski. Szanowni Państwo, pokażę Wam za jakiś czas, jak on będzie wychodził i sami ocenicie, czy miałem rację, czy jej nie miałem. A Wy oglądajcie i sadźcie ten imbir, bo gdyż jest to lekarstwo. Nie musicie przepłacać, bo w wielkich sklepach wielkopowierzchniowych to kosztuje duże pieniądze, dwadzieścia, dwadzieścia pięć złotych, osiemnaście, zależy od dnia i godziny. Natomiast sami sobie go wyhodujecie, sami wykopiecie i sami będziecie zażywać, jak będziecie przeziębieni lub chorzy na grypę. Także polecam, sadźmy i nie oglądajmy się na tych, co plotą bzdury. Dziękuję bardzo.